Hej, dzisiaj właśnie mam staro nowe konto, czyli mam na imię Mili 13181, a konto na Movie Star Planet, a w skrócie MSP. To mój pierwszy odcinek, więc jakby co, nie śmiejcie się. I proszę, dawajcie sub, bo moje, jak słyszeliście już, to mam na imię Milej 13181. Wszyscy mówią, że takiej jednej z Movistar ukradłam konto, bo ona ma na imię Milej 13184, a on to jest moja przyjaciółka. I właśnie możecie zapraszać ją do znaj albo nie, jak chcecie. A jak chcecie mnie, to też zapraszajcie. To, jak mówię, to mój pierwszy odcinek i dzisiaj nie robię odcinka z Movistar, bo nie mam tableta. Na tablecie muszę nagrywać na sorry. Bo na tablecie, bo nie umiem na telefonie nagrywać. <laughs> No to teraz, co jeszcze wam powiedzieć? Mam bardzo dużo ciuchów, bo mam 11 stron ciuchów, a Milej ma 21 stron ciuchów. Bo choć ja mam 90 level na tym, a choć ja mam, no, matko, mam dużo trochę ciuchów, to zapraszajcie mnie do znajomych, będę dawała prezenty albo grafy, bo nie jestem VIP i nie dam pozdra, bo nie jestem VIP. Może na urodziny będę miała, to wam dam pozdra, jak będę miała VIPa. Okidoki. No, ale zapraszajcie mnie do znajomych i piszcie do mnie, że jesteście z YouTube. Nie, to chyba to wszystko na dzisiaj. Jutro będę nagrywała Movistar, a może jeszcze dzisiaj znajdę tableta, to może dzisiaj jeszcze trochę wezmę. No, ponagrywam sobie z Movistar. Ale jak na dzisiaj to koniec. Pa!